Elo, w dzisiejszym odcinku...
A nie ma, nie ma, nie ma. Jeżeli nie zasubskrybujesz teraz tego kanału, to film zostanie teraz dla ciebie wyłączony. A, widzę, że tego nie robisz. W takim razie zostajesz teraz odłączony.
Elo, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie testować i recenzować takie coś. Jest to generalnie pudełko z napisem zostaw suba, tak, zostawcie koniecznie suba, bo inaczej nie będziecie tak... Jezu, gdzie to jest? Zapraszam na film. W związku z powyższym będziemy dzisiaj sobie recenzować taki syf. Jest to trochę makulatury, która za bardzo się nam za bardzo w życiu nie przyda. No ale dobra, niech już będzie, skoro już, jak się powiedziało, A trzeba też powiedzieć B, więc no. No. Nie, po co ja to w ogóle robię? Co ja robię z swoim życiem nara? Oczywiście jest to bardzo wysokojakościowe, materiałowe, jakieś włókno węglowe, należy to wspomnieć. Ale dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Zajmijmy się tym, co jest w środku, proszę bardzo. Mamy tutaj jakieś wysokiej jakości urządzenia elektroniczne. Mamy tutaj jakiś tani telefon z bazaru. Mamy tutaj jeszcze tańszy telefon z bazaru. Mamy tutaj jakiegoś, nie wiem, jakiś syf z Biedry. Zobaczymy zaraz, co to jest. Pewnie jakiś ubogi sprzęt do montowania filmów. Tutaj mamy, o, proszę bardzo. To ja rozumiem. Tutaj mamy szlugi. Tutaj mamy jakiś... Jezus Maria, co to w ogóle jest? Ja nawet nie wiem, co ci ludzie produkują w dzisiejszych czasach. No nie, no nie, ja tego nie rozumiem. Po co komu taki syf? Czy to jest jakieś badziewie totalne? No ja naprawdę, ja naprawdę, słuchajcie, nie rozumiem dzisiejszej technologii, no. Bez zbędnego gadania, przecież, które jest nieuniknione w moich odcinkach, to już przejdźmy do recenzji. Na początek zrobimy recenzję tego, bo już mi się tu rozwala. Hmm, dobra, co, co mam, to odwalimy to na wierzch. To chyba jest z tego badziewie, e, ale to jest tanie, słuchajcie. Takie tanie urządzenia z marketu, naprawdę to jest po prostu tandeta, naprawdę. Przecież to jest normalnie jakiś biedny telefon, który w ogóle pewnie nawet kosztuje jakieś trzy i pół tysiąca. Przecież co to jest za cena? Nie wiem, normalnie, co to kto taką taniechę kupi? Mamy jakąś przejściówkę, której możemy użyć jako filtr do naszych szlugów. Tu mamy jakiegoś taniego blanta. Tutaj mamy samo pudełko. No samo pudełko to mnie tutaj jest najbardziej atrakcyjne dla mnie, moim zdaniem. Mamy tu też to samo urządzenie. No szczerze powiedziawszy, to nie przekonuje mnie to zbytnio. Yy, co wam jeszcze mogę powiedzieć o tym urządzeniu? No tutaj to już za bardzo nic nie ma. No spróbuję na tym do kogoś zadzwonić, no ale dobra, nie wiem, czy się uda. Biorę teraz numer. No jak widzicie, w ogóle się nic nie włącza na tym telefonie. Co ja nie wiem w ogóle, po co ja to kupiłem, ale... Cały ten graj to zasługuje nie więcej niż jeden na dziesięć. Bo jest to całkiem ładnie spasowane, ale jednakże najlepszym elementem, który to jest to pudełko, naprawdę, ono jest cudowne. Tutaj mamy, słuchajcie, Jeszcze jakieś czarne zapałki, ale tym się zajmiemy potem. Na razie chciałbym zająć się tym badziewiem. Co to w ogóle jest? Otóż jest to niezidentyfikowany przedmiot, który jest jakimś wytworem nie wiadomo czego. Yy, boję się tego dotykać, szczerze powiedziawszy, gołymi rękami, no ale dobrze, no czego to się nie robi dla widzów. Zobaczmy ten to urządzenie. Przecież to jest jakaś taniocha, no naprawdę. Ja nie wiem, kto to kupuje, nie wiem, kto to produkuje, ale jest to naprawdę tandeta straszna. Tutaj mamy jeszcze jakieś pudełko z drugim dnem. Spróbuję to drugie dno teraz otworzyć. No tutaj drugie dno to jest jakaś kartka papieru, jakiś zwitek normalnie. O, kolejne fajne pudełko. Pudełko też mi się podoba. Co ciekawe jest, no to są dwie takie same części. Nie wiem, kto to produkował. Albo jednak nie, to nie są dwie takie same części. Także uważam, że naprawdę urządzenie jest nie warto kupować, szczególnie, że jest ono dużo mniejsze od poprzednika. Aczkolwiek moim zdaniem jest bardzo fajne pod tym względem, że ma tutaj taką fajną, dużą wyspę, patrzcie. Tutaj mógłbym sobie palmy normalnie zasadzić, nie? Spoko takie. No wiecie co, za tę, za tą wyspę to moim zdaniem może dostać to cztery na dziesięć, ponieważ taką cenę sobie wywalczyło. Następny gadżet to będzie kolejne badziewie. Tutaj producent dorzucił nam również instrukcję obsługi z gruszką. Dorzucił nam również instrukcję obsługi bez gruszki. Dorzucił nam same urządzenie również bez gruszki. Nie wiem, co mam na tym zrobić, no ale dobra. Spróbuję na tym zmontować film. Nie działa w ogóle. Za bardzo nie ma sensu kupno takiego gadżetu, ponieważ nawet się to nie chce włączyć. Filmu na tym raczej nie zmontujecie. Ja też na tym filmu nie będę montował. Aczkolwiek no... <clears throat> sam design obleci, aczkolwiek jest to takie dziwne w paski. O, może posłużyć jako fajny taki stojaczek i na to możemy sobie coś nakleić. Za to naprawdę duży plus. Może to posłużyć jako rozpałka do grilla, co również jest moim zdaniem zasługuje na bardzo, bardzo duży plus. Co jeszcze mogę o tym sprzęcie powiedzieć? Eee, nie wiem za bardzo, nie widzę tu żadnych parametrów technicznych ze względu na to, że jest to tanie chińskie badziewie. Dlatego myślę, że mogę mu dać nie więcej niż trzy na dziesięć. Następnie będzie to pudełko zapałek. No może się to nam przydać, kiedy będziemy chcieli przetrwać w jakiejś dżungli. Dlatego otworzę to teraz. O, to jest urządzenie. Naprawdę. Moim zdaniem to jest naprawdę największa tandeta, jaką kiedykolwiek widziałem. Ale jest ona ładnie wykończona. Jest ona brzydka, ale jest jednak ładna mimo wszystko. Mamy tutaj cudowne słuchawki, które wcale nie wyglądają jak te z tamtego modelu telefonu. Chociaż ich tam wcale nie było, no ale domyślacie się pewnie, że to wszystko jest, produkuje jeden producent tak naprawdę. Wyczasnąć tym telefonem selfiaczko, oczywiście wy tego nie zobaczycie, no bo, no bo po co? Ale mimo wszystko uważam, że telefon jest całkiem spoko, chociaż nie da się go włączyć, jest tandetny, jest beznadziejny, to mimo wszystko to jest w nim najpiękniejsze. I przejdę teraz do recenzji najbardziej przydatnego gadżetu, a mianowicie szlugów. Naprawdę. To jest coś, co lubimy najbardziej. Zobaczcie.
Mamy tutaj dwa szlugi marki Mentol, więc oczywiście są to szlugi mentolowe. Dzieje się coś takiego. To jest naprawdę, od razu się zapalają same samoczynnie. Myślę, że mógłbym też je zjeść, no ale możemy też spróbować. Niedobre. Stwierdziłem, że jednak nie będę tego jadł, ze względu na to, że no nie jest to zbyt smaczne, ale uważam, że naprawdę produkt zasługuje na duży plus, ze względu na to, że jest to jedyny przydatny gadżet, który znaleźliśmy w dzisiejszym odcinku. Z tej sterty makulatury najbardziej spodobało mi się to oraz to. Jednakże uważam, że żadny z tych gadżetów nie zasługuje, nie jest zbyt godny uwagi, dlatego nie kupujcie tego i nie próbujcie w domu tego, co zrobiłem, bo naprawdę jest to po prostu tandeta. Dlatego ucieknę się do najnowocześniejszego, najlepszego, najpiękniejszego gadżetu, jaki można sobie wymarzyć. Są to oczywiście nożyczki, którym mogę to teraz wszystko pociąć.